E, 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 Ema, moi drodzy widzowie. Dzisiaj budujemy coś na Hubertowicach. Nie wiem, czy wiecie. Dobra, jesteśmy już. Wczytało nam się wszystko, no to Hubertowice. Będziemy coś tam budować dzisiaj. Ojej, mam mało procent. Dobra, widzimy się po prostu, jak to się już załaduje. To bye bye. Dobra, jesteśmy już na Hubertowicach. Ładuję się. Uj, lagi, lagi. Uuu, lagi. Lagi. Pomocy. Pomocy. O. I dzisiaj chcemy wybudować tutaj taki most, żebyśmy mogli tam sobie przejść. Nie, to chcielibyśmy, to próbujemy to wybudować. Jak to nam wyjdzie. Bo jestem ciekawy tego mega. Wiecie? Jestem, mega, jestem tego mega ciekawy. Jak to nam wyjdzie? Łe, łe. No dobra, no to bierzemy teraz sobie bierzemy sobie tą płytę do pół bloka. Już nam będzie potrzebny blok. Bl- zwykły blok. Nie, i to by zwykły blok i to będzie nam potrzebne. To będzie nam potrzebne. I to będzie nam potrzebne. Face. Ok, gdy już to mamy, gdy już to mamy, to teraz musimy zacząć to budować. To będzie gdzieś na takiej zasadzie wyglądało. Może zobaczymy, chodziło o takie coś, że to się będzie co poziom do góry podnosić. O, tak jakby. O!
O! Czy to będzie jakby coś takiego? Tutaj będziemy stawiać pół bloka. Rozumiecie mnie? Nie wiem, czy ktoś mnie rozumie, ale powinniście mnie rozumieć. Wiecie, o co mi chodzi, nie? O! Stawiamy pół bloka. A nie, bo to nie wyjdzie tak, jak chciałem. Wyjdzie czy nie wyjdzie? Nie, dobra, wyjdzie tak, jak chciałem. O, i tutaj się gdzieś zatrzymujemy. I to leci teraz tak. Oj, spadłem. Ale mamy całe szczęście creative. O, i jak to, jak to mamy, to teraz robimy płotek. Jak to czater wygląda?
O, i widzicie, że coś takiego ma być. I tutaj jakby teraz robimy to... Mm, czekajcie. To robimy to tak. O, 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 o. Tak. To potem robimy tak. To, niszcz, to niszczymy. O, robimy takie coś. I potem nie musimy tego robić tak. Musicie tego robić tak, tylko wystarczy, o, że to zrobicie tak. W taki sposób. I potem jeszcze... Czekajcie. I potem wystarczy, że jeszcze tutaj klocka dostawić. O, i macie taki fajny mostek. To był taki poradnik, jak zrobić taki mostek. Nie. Myślę, że za trudny on nie jest. Tutaj sobie płotek możecie dorobić wtedy. Myślę, że całkiem spoko to wyszło. Dla mnie mega spoko to wyszło. Oj, czekajcie. Się to zniszczyło. I sobie tutaj płotek. Jak ktoś z was chce, to wtedy zrobicie sobie tutaj płotek po prostu, nie? O, widzicie, coś takiego. Nie, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę. I ja się z wami żegnam. Pa, pa!